Nie zgadzam się z decyzją pana Smudy, bo dla mnie nie jest on trenerem, ponieważ nie ma matury i dlatego być może takie decyzje podejmuje. Dlaczego? Pierwsze po pierwsze, z tego co wiedzieliśmy od razu po, po tym całym incydencie, to, e, to tylko z prasy niemieckiej. Jak można na podstawie prasy niemieckiej wykluczać z kadry dwóch zawodników, Peszkę i Wasilewskiego? Przepraszam, że tak odpowiem pytanie, pytania. Co robił Wasilewski? Co zrobił takiego złego Wasilewski? Jeśli Anderlecht mówi, że nie będzie wyciągał żadnych skutków z tego, bo on tam tylko był, nagle się okazuje, że on już w kadrze nie będzie grał. To tylko może zrobić taki człowiek jak Franciszek Smuda, który no już dawno powinien wylecieć z kadry i, i, i tylko właśnie przez niego mamy takie, a nie inne zachowania e, zawodników kadry. Bo ja tylko przypomnę, że e, Boruc był wyrzucany, przywracany, że Włakow został wyrzucony za e, pijaństwo ponoć w samolocie, w którym przebywał Smuda, prawda? Przy panu Kazimierzu, czy, czy powiedzmy przy innych trenerach to było, byłoby niemożliwe coś takiego. Ja tylko przypomnę, że Adam Musiał kiedyś spóźnił się pół, pół godziny podczas Mistrzostw Świata po naszym wygranym meczu z Włochami i w następnym meczu na Mistrzostwach Świata nie zagrał. Od kiedy skończyły się właśnie taki, taki powiedzmy, no nie może nie reżim, tylko taka dyscyplina w kadrze, to, to nie mamy wyników. Ja dopiero się dowiedziałem, kiedy Peszko zrobił to oświadczenie, że on nie, nie we właściwym czasie, nie we właściwym miejscu, ale przyznał się, że postąpił nie, nieprofesjonalnie. To w tym momencie, proszę zauważyć, nie ma jeszcze kary klubowej, bo na razie został zawieszony do wyjaśnienia, a tu już jest w reprezentacji pan Smuda, jaki już mówi, że on na Euro nie zagra. Dla mnie jest to po prostu ryba śmierdzi od, od głowy, a tą głową w tej reprezentacji jest trener, no nie trener, no pan Smuda, no bo nie jest to trener.